W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Janie Pawle drugi, synu polskiej ziemi, który od dziecka uczyłeś się kochać Boga, rodzinę i Ojczyznę, dzisiaj o poranku powierzam Ci moje życie i cały dzień. Ty, który modliłeś się za Polskę, który wołałeś na placu zwycięstwa, niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Uproś, by Duch Święty i dziś prowadził naszą Ojczyznę ku prawdzie, jedności i wierze. Święty Ojcze, Twoja radość była prosta i prawdziwa. Wspominałeś kremówki z Wadowic, cieszyłeś się pięknem gór i spotkaniami z młodymi. Ucz mnie dostrzegać Boga w małych sprawach dnia, w uśmiechu, w rozmowie, w chlebie codziennym, bo każda chwila może stać się modlitwą i darem. Proszę Cię, Janie Pawle drugi, abyś wstawiał się za moją rodziną i za całą Polską, byśmy byli wierni Bogu i Ewangelii, by nasze serca pełne były pokoju, a nasze domy miłości. Dziękuję za Twoje życie i świadectwo, za to, że przypominasz nam, iż świętość jest możliwa także w zwykłej codzienności. Święty Janie Pawle drugi, prowadź mnie dzisiaj drogą zawierzenia Maryi, Twojej Totus Tuus, i spraw, abym kiedyś wraz z Tobą mógł radować się w domu Ojca. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.